Czarny, czerwony, żółty, zielony, czyli Europa, Afryka, Ameryka, Azja, Australia i Oceania. Żyjemy w takich czasach, że trudno nie wspomnieć, że kiedyś było normalnie i kiedyś na czas igrzysk nie było wojen. Następował pokój, pewnie potem bywało różnie. Srebrnego medalista w podnos- srebrny medalista w podnoszeniu ciężarów z Londynu, Bartłomiej Bonk! Czy Państwo to widzicie? Ogień z Grecji, Bartłomiej Bonk z Opola. Płonie? Płonie! Igrzyska rozpoczęte!